Meble z duszą mogą być proste i ponadczasowe, takie jak kolekcja R i O. Wiedza o ludzkich emocjach i potrzebach pomogła nam zawrzeć w tym projekcie wiele perspektyw, ergonomię i emocje oraz szacunek dla przyrody i polskiej tradycji.
Wśród ogromnej ilości dekorów oferowanych na rynku dla meblarstwa nie ma ani jednego dekoru z Polski. Taką inspiracją było, była jakaś taka wewnętrzna chęć, żeby znaleźć yy, taki rodzaj drewna, którego w naturze już nie jesteśmy w stanie użyć yy, w meblu. I tak powstała Brzoza Polska. Wyzwaniem stało się to, jak stworzyć wizerunek drewna, którego nie można ściąć i zeskanować, bo jest chronione. Postanowiliśmy odtworzyć rysunek przekroju drewna pochodzącego z brzozy ojcowskiej, posługując się opisami botanicznymi oraz skanami innych pokrewnych gatunków.
Inspiracją do powstania uchwytów do kolekcji R i O były przywiezione jakiś czas temu liny żeglarskie z jednej z podróży. Te uchwyty są biżuterią dla tej prostej płyty i prostej konstrukcji, bardzo minimalistycznej. Są bardzo elastyczne i plastyczne, dzięki temu zmienia się ich kształt, ale też można do nich poprzez tą plastyczność dołączyć inne elementy, takie jak chociażby biżuteria czy apaszka. Dzięki temu też zmienia się wnętrze, w którym funkcjonujemy.